Bo tak naprawdę to tak jest w tym naszym życiu, że ta moja małżonka, ona jest taka, wiecie, jak koleżanki przyjadą czy coś, to taki ciu, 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 ciu. O Jezu, a co tam u ciebie? Oj, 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 ja dobrze, a u mnie, a jak fajnie, cudo, ja jestem uśmiechnięta, a co u ciebie też fajnie. Chuja prawda, kurwa. Kurwa, ona potrafi wszystkich opierdolić z zewnątrz, nie? Wszystkich. Sytuacja w Orange, no mnie po prostu zaskoczyła, prawda? My mamy dwójkę dzieci. Jej się spodobało, jak była w ciąży, że ją wszędzie wpuszczali bez kolejki, prawda? I ona teraz udaje, że jest w ciąży wszędzie. W kolejce. No bo jak, kurwa, inaczej. Ja już się nie odzywam. Ona tak się pokłóciła ostatnio z menadżerem, bo najpierw ona sobie zażyczyła menadżera, zaczęła się drzeć, że ja kurwa z krzesła wstałem. Mówię, ło, co tu się wydarzyło? Mówi tak. Proszę pani, system pierwszeństwa w kolejce dla kobiet w ciąży nie obowiązuje na infolinii. Weź wytłumacz, weź wytłumacz wszystkie podstawowe, proste rzeczy. No czasem się nie da. I co mnie przeraża w tym wszystkim? Przeraża mnie to, że panowie, teraz my przez to wszystko głupiejemy. No nie macie tak? Głupiejemy. Ja na przykład ostatnio dostaję zadanie. Idź do sklepu. Idę do sklepu. Jestem w sklepie. Tajemniczy telefon. Halo Marcin. Ja mówię tak? Gdzie jesteś? W sklepie. <laughs> W sklepie. Marcin, tak? Kup ogórka zielonego. Ja mówię dobrze. Marcin, tak? Twardy ogórek zielony, rozumiesz? Twardy, tylko żeby był twardy. Ja mówię, rozumiem, twardy zielony ogórek. Idę, biorę tego ogórka, trzymam go. Mówię, twardy, kurwa? Nie twardy. Twardy? Przepraszam panią bardzo. Czy ten ogórek jest twardy? I babeczka stoi i mówi, proszę pana, jest pan normalny? Pan jest normalny? Przecież to cukinia jest. Poświęciłem część tego komediowego monologu swojej żonie, dlatego, bo jak ja gdzieś tam się z nią kłócę, to ona potrafi stanąć i zawsze mówi to samo. Ty nie wiesz, jaka ja jestem. Ty nie znasz kobiet. Ty nie wiesz, jakie kobiety są. Ty kompletnie nas nie znasz, rozumiesz? No i ja znowu pomyślałem, że ja ze sceny udowodnię jej 1 do 1, że wiem, jakie kobiety są. I dzisiaj w tym momencie to zrobię, prawda? Przepraszam, jak masz na imię? Kasia. Dajcie brawka dla Kasi. Brawo. Kasia przyszłaś z... Michał, ja ci powiem, jaka Kasia jest. 1 do 1, a ty potwierdzisz, dobra? Jesteście gotowi? Kasia, jakbym mógł prosić, żebyś na chwilkę wstała.
Nie. Kasia, dziękuję, możesz usiąść. Kasia jaka jest? Posłuszna, prawda? Słuchajcie, jak już przy rodzinie jesteśmy, bo moja żona to moja rodzina, prawda? Chyba że o czymś nie wiem tutaj. W tym momencie. Jak już jesteśmy przy rodzinie, to też chciałem powiedzieć, może się trochę poskarżyć, że na początku związku mojego z żoną, to rodzina jej kompletnie nie chciała, żebym ja z nią był. Ja się normalnie musiałem z nimi tam napierdzielać, wyrywać ją, szarpać. I mówię, wchodzę któregoś razu, mówię, co za popierdzielona rodzina. Znaczy rodzina, no jej fagas, prawda? I ziomek mówi w końcu, bierz, bierz. Ja wziąłem. I teraz on się śmieje, kurwa. Ja już niekoniecznie, prawda? Były mąż, były fagas, bo ja go tak nazywam, mojej żony, był testerem. Pracował w IT. Miał lekką, przyjemną pracę i zarabiał kupę kasy, czyli odwrotność Marcinka. No i ona wierciła mi w brzuchu, że idź na testera, staraj się, rób coś i ten. Ja mówię, to znajdź mi ofertę na testera, to ja pójdę i spoko, żaden problem dla mnie. I ona znalazła mi ofertę. Ja przeszedłem rekrutację i byłem testerem. Szanowni Państwo, testowałem psie karmy. Się śmiejecie, a ktoś to musi robić, tak? <laughs> No, piesek ci nie powie, że go brzuszek boli. Zasłonę. Albo że go gna. Tak? A ja? Ja powiem, tak? <laughs> Ja się w domu nie przyznaję tylko, co robię, bo przez żonie nie będę mówił, że ja żrem karmę, nie? <laughs> Słuchajcie, tam była dobra kasa, ale co było najgorsze, to to, że ja jako jedyny pracownik byłem na samym końcu w rankingach, nie? Bo mi jako jedynemu nie smakowało. I co ja sobie pomyślałem, główka pracuje, mówię, to ja sobie zajaram jointa. Tak, objem się i będzie mi elegancko. Któregoś razu poszedłem do pracy, objadłem się, wracam najedzony, mówię, ja pierdź. Mówię, to jest to, mówię, wchodzę do domu, biorę psa, mówię, ja idę z psem na spacer, taki objedzony. Ten zobaczył suczkę, co macieczkę. I za nią, ja za nim. Biegnę, dzwoni żona, gdzie ty, głupku, jesteś? Ja mówię, no, z psem. Przecież kurwa psa nie mam. <laughs> Ja wróciłem później i mówię, to zacznę palić z rana, żeby jak już będę wracał do domu, to będę taki normalniejszy, prawda? Rano zapaliłem, wyszedłem, stoję na przystanku i podchodzi do mnie niewidomy z psem.
I ten niewidomy do psa mówi, siad. Pies usiadł, ja usiadłem, kurwa. Wstałem się, otrzepałem, mówię, kurwa. Stoję i nagle czuję, jak ten pies wącha mi dupę, nie? I ja mówię tak, nie odzywam się, bo w sumie i tak mnie coś swędzi, kurwa. I ten piesek, jak to pies, tak poczuł się lepiej, nie? I zaczął mi bzykać nogę. I ja stoję tak. I tak go kopnąłem. I wtedy niewidomy mówi, widziałem, co pan zrobiłeś. Ja mówię, panie, jak? I on mówi, zobaczysz, karma wraca. Ja mówię, no, z podwojoną siłą. <laughs> Karma wraca, mnie nastraszył cwaniak. Ale wiecie, już później przestałem palić, bo zauważyłem duże problemy przez to. I też mówię, no to co dalej robić, nie chcę się zwalniać, chcę jakieś te rankingi podnosić. Więc mówię, może alkoholu, może wódeczki, jako zagryzkę to potraktuję. No trzeba sobie jakoś radzić, prawda? No i tak zrobiłem. Problem w tym, że o 15 wróciłem najebany do domu. Wracam sobie lekkim, chwiejnym krokiem. Moja oczywiście co robi? Opierdalam. Normalny jesteś? Mieliśmy dzisiaj jeździć po sklepach, załatwiać sprawy. Ty masz 15 lat, upiłeś się, jest 15 godzina. I ja jak tak stałem, 2 godziny później, naprawdę była moja wina. Źle się zachowałem, bo nie zacząłem wymiotować. Nie zdążyłem i wylądowałem pod prysznicem i wymiotuję. Jak faceci wymiotują, to kobieta, wiadomo, nie wspiera, kurwa. Ja wymiotuję pod prysznicem, ta się drze i mówi: Marcin, ostatni raz, ostatni raz jestem z tobą w obi, rozumiesz? Tak, miałem dużo problemów związanych z karmą. Jeden bardzo duży. Popsuła mi się tak zwana perystaltyka jelit. Trudne słowo, ale już je znam, prawda? Co się wydarzyło? Idę do lekarza i mówię, proszę pana, pomóż mi pan, pomóż mi, ja mam same problemy, proszę pomożeć mi. I on mówi, panie, zamów sobie dietę. Nie? I ja sobie zamówiłem. Rano wstaję, jem sobie dietę. Przepyszny, jest już cudownie. Oczywiście moja przychodzi, jest zdenerwowana, już, bo już wstała i ona jest już zdenerwowana. Nikt nie wie dlaczego. Może lewą, może prawą, ale jest zdenerwowana. Co ty robisz ze swoim życiem? Co ty robisz ze swoim życiem? Ja mówię, nic, zamówiłem sobie catering dietetyczny, jem sobie pyszne kuleczki Nesquik, o co ci chodzi? Marcin, psi bufet zamówiłeś? Ale słuchajcie, co się wydarzyło jeszcze? Miałem coś takiego, co ma część z was, tylko że ja miałem wzmożoną sytuację. I to były niekontrolowane pierdnięcia.
Się śmiejesz. Mi się to wydarzyło w saunie pełnej ludzi. Siedzimy. <laughs> W sauna, nie jacuzzi. Wszyscy z tej sauny wyszli, nie? Jeden gość został. I siedzimy 5 minut. I ja mówię, może on myśli, że to on zrobił, kurwa. Kolejny czas siedzimy, ja mówię, kurwa, może to on. Już sam zgłupiałem, nie? O co chodzi? I już mnie chwilę poznaliście i ja wypalam do gościa. Mówię, panie, puściłem bąka, pan siedzisz? I on mówi, panie, ja mam koronawirusa, nic nie czuję. Nic takiego, nic takiego. I to jest jedna z najgorszych historii, jaka mi się przydarzyła, dotycząca tej psiej karmy i problemów, które z nią wystąpiły. Bo kiedyś byłem pod Łodzią, prawda? Nie pod Łodzią, tą wodą, tylko miasto Łódź. I wszedłem sobie do McDonalda na luzaczku, wybieram sobie już tam z tych okienek i nagle czuję, pot mi tutaj spływa. Mówię, o kurwa, nie zdążę tam chyba nawet dojść. Wchodzę do tej toalety i ja jestem z tych, co jak nie ułoży, to nie usiądzie. Kurwa, nie było nawet czasu. Odwracam się, kurwa, zamka nie ma. Myślę sobie, zrobię to na pieska, prawda? Złapałem za klamkę, wypinam się i jest mi już dobrze. Nagle ktoś, kurwa, szarpie. Ja mówię, też żeś karmę jadł, kurwa, czy co? Puszczam. Mówię do gościa, przepraszam. Ten do mnie nic nie szkodzi. I tak zobaczyłem pierwszy raz Rafała Paczesia właśnie. Słuchajcie, bardzo przykra sytuacja. Po tej karmie zaczęły mi strasznie rosnąć włosy. Na dupie właśnie. Wiecie, one tak mi urosły, naprawdę na dupie, że jak ja zacząłem chodzić, to one mnie łaskotały i ja byłem cały czas zadowolony. Prawda? I jak one mi tak łaskotały, to ja po prostu musiałem ogolić, bo wiadomo, że Polak nie lubi, jak drugi jest zadowolony. Tak. Poszedłem do żony i mówię, no pomożesz? No Marcin, teraz są od tego salony. Zapisujesz się? Ja mówię, no to zapisz mnie, no to co, ja sam pójdę? Zapisała mnie do przepięknego salonu w centrum Warszawy. Do salonu Troski o włoski, kurwa.
No mi się powinna zapalić czerwona lampka, kurwa. Nie zapaliła się. Idę do tego salonu w centrum Warszawy, patrzę, przepiękny salon, wchodzę do środka. Trzy przepiękne recepcjonistki, trzy przepiękne, uśmiechające się recepcjonistki i Piotrek, kurwa. I Piotrek mówi do mnie, pan przyszedł na golenie dupci? Nie. Ja mówię, ja. 5 minut i pan wchodzisz. Ja mówię, ja wiem. Wychodzę, dzwonię, mówię, ty normalna jesteś? Do faceta na golenie dupy mnie umówiłaś? Ona mówi, Marcin, tobie to i tak bez różnicy. Ja byłem w takim szoku, ja nie wiedziałem, co się dzieje. Wchodzę tam, stanąłem i mówię, Piotruś, jak to będzie wyglądało? Piotruś mówi, widzisz pan tego kozła? Ułożysz się pan na niego i ja działam. Ja mówię, przecież to sytuacja bez wyjścia jest, panowie. No nie cofniesz, bo się... Wiadomo. No ale kładę się, szanowni państwo, na tego, możecie wierzyć bądź nie, na tego kozła. Zaraz wam to nawet zademonstruję, jak to wyglądało, żebyście nie musieli wizualizować sobie. Ja się kładę na tego kozła. Modlę się i nagle słyszę i czuję takie i ciepełko, kurwa. I ja mówię, no on mnie chyba w dupę pocałował, kurwa. Ja się zacząłem zastanawiać przez chwilę, czy mi się to nie spodobało, kurwa. I słuchajcie, no ja leżę tak i mówię, Piotruś, co zrobiłeś? Piotrek mówi, leżysz pan? Ja dopiero wosk wylałem. Ja mówię, możecie wierzyć bądź nie. Ja tak głowę do przodu biorę, patrzę, a tam wisi kitel Piotrka. I na tym kitlu tabliczka, uczę się, kurwa. Wielkie, byliście super publicznością, bawcie się dzisiaj dobrze, nie zepsujcie tego wieczoru. Cześć!